Czołem, czołem, Kromka z Rosołem, witajcie moi mili w kolejnym materiale na kanale, w kolejnym odcinku z Rainbow Six Siege. No i moi drodzy, jak tam wam mijają wakacje? Mam nadzieję, że w zdrowiu, że sobie odpoczywacie, że nadrabiacie zaległości w grach, no i ogólnie, że wszystko jest w porządku. Moi drodzy, dzisiaj natomiast porozmawiamy sobie o tym, w jaki sposób Ubisoft ma zamiar walczyć z hakerami, ma zamiar walczyć z oszustami, bo jakiś czas temu został wypuszczony bardzo ciekawy blog właśnie w tym temacie. A jako że cały temat oszustw i tak dalej, i tak dalej jest bardzo nam dobrze znany w środowisku Rainbow Six Siege, no to postanowiłem, że sobie dzisiaj o tym porozmawiamy. Oczywiście, moi drodzy, standardowo zachęcam do zostawienia łapki w górę pod materiałem, a teraz miłego słuchania. Jak tam wam się wydaje, jak tam wam się gra w Rainbow Six Siege aktualnie w nowym sezonie? Jak tam z tymi hakerami? Dużo tych cheaterów, mało? Dajcie mi znać teraz w komentarzu, jak widzicie wy sytuację. Natomiast sam Ubisoft w tym takim blogu twórców o nazwie Walka z oszukiwaniem w Rainbow Six Siege, do którego też link macie w opisie, bardzo technicznie i bardzo dokładnie opisuje to, jak wyglądała tak naprawdę cała historia oszukiwania i gdzie popełniono też teoretycznie błędy, gdzie w dalszym ciągu są luki i na czym wszyscy teraz w Ubisoftie mają się bezpośrednio skupiać. Strategia Ubisoftu ma się aktualnie opierać na trzech filarach. Przede wszystkim ulepszenie wykrywania tego, w jaki sposób cheaty działają, bo one cały czas ewoluują, zmieniają się i tak dalej, i tak dalej. Do tego zwiększenie barier stawianym oszustom i nowym oszustwom, czyli tutaj na przykład dobrym przykładem będzie opcja konieczności rozegrania co najmniej 100 meczów, gdy chcemy wbić najwyższą możliwą rangę. No i jako trzeci filar jest zaznaczona redukcja znaczenia oszukiwania w grze. Oczywiście narzędziem, które ma głównie tutaj walczyć z oszustami i z tym wszystkim, czego jesteśmy czasami świadkami, kiedyś może bardziej, teraz może odrobinę mniej, o czym też teoretycznie mają mówić statystyki, jest BattlEye. BattlEye, czyli system, który gdy w 2016 roku miał zostać uruchomiony, no i został, miał zwalczać oszukiwanie na żywo. W swoim pierwszym roku, w 2016 roku, banów było mniej niż 20 tysięcy i od 2016 roku sukcesywnie ta liczba cały czas rośnie. Przez 2017 rok, gdzie praktycznie ta ilość została podwojona, 2018 rok mamy około 50 tysięcy banów, 2019 rok to jest już ponad 70 tysięcy banów. Natomiast aktualnie na chwilę obecną, czyli na rok 2020, na początek lipca, końcówkę czerwca, tych banów ogólnie jest 47 898, w związku z czym podążając, nadążając za tym wszystkim, też można wnioskować, że ten rok 2020 pod względem ilości banów będzie w cudzysłowie najlepszym, czyli najwięcej tych kont zostanie zbanowanych. Z jednej strony to są tylko statystyki, więc teoretycznie można przyjmować, że albo BattlEye robi się coraz to lepszy, coraz to bardziej fajniej wyłapuje te wszystkie oszustwa, więc tych oszustw jest mniej, albo jest tak dużo nowych cheaterów, jest tak dużo nowych oprogramowań i tak wiele osób nagle więcej gra z różnego rodzaju dopalaczami, że siłą rzeczy im więcej czegoś takiego, to tym więcej szans na to, że BattlEye cokolwiek wyłapie. Tego nie sposób ze statystyk jak na razie wyciągnąć. Pamiętacie, jak wspominałem o pierwszym filarze? Poprawa wykrywania oszustw. Głównym założeniem tego filaru jest stworzenie takich modeli wykrywania, które będą szybciej informowały o pojawieniu się oszustw, a dodatkowa analiza telemetryczna poprawi dokładność w wykrywaniu takich przypadków. Czyli większa szybkość i dokładność ma być tutaj kluczem. Czyli łopatologicznie tłumacząc, jeżeli mamy, dajmy na to jakąś rosyjską firmę, która sprzedaje wam haki, cheaty, zupełnie nową i wy te haki, cheaty kupujecie i zaczynacie grać, to w tym momencie ten rozwój tego modelu przez implementowanie różnego rodzaju rzeczy, o których już Ubisoft wie i ma na ten temat wiedzę, te już wcześniej zaimplementowane modele mają ułatwić Ubisoftowi dostrzeżenie nowych oszustw, nowych sposobów obejścia, czy też ludzi, którzy te nowe sposoby obejścia wykorzystują. Dzięki takiemu zastosowaniu tych modeli przede wszystkim ma to ułatwić identyfikację oszustów, zapewnić szybsze i bardziej dokładne badanie tych oszustw oraz umożliwić ulepszone metody reagowania na nowe oszustwa. No bo doskonale wiemy, że to wszystko ewoluuje, że wszystko się zmienia, to jest taki jeden wielki wyścig zbrojeń. Do tego bym to porównał. Ubisoft zaznacza, że aktualnie dla nich priorytetem jest zapewnienie jak najwięcej precyzji tym modelom, w których bezpośrednio chodzi o to, aby po pierwsze kogoś fałszywie o coś nie posądzić, nie zbanować, nie zakwalifikować jako hakera osoby, która tym hakerem nie jest, bo po pierwsze, no jest to szkoda niewątpliwie dla osoby, która jest postrzegana jako haker, a po drugie, żeby model w cudzysłowie nie nauczył się, że to, co ten człowiek zrobił, to jest oszustwo i nie kwalifikował późniejszych, podobnych albo takich samych czynów jako oszustwo, no bo niewątpliwie ma to przede wszystkim wpływ na szybkość późniejszego podejmowania decyzji przez cały model, przez cały system, no i na jego wydolność, na jego wydajność po prostu. Jest to bardzo ważne, bo sam BattlEye nie patrzy bezpośrednio na statystyki graczy, tylko bany, to w jaki sposób BattlEye działa, polega tylko na wykrywanym oprogramowaniu do oszukiwania, czyli jeżeli, nie wiem, macie KD 15.0, to nie znaczy, że jesteście od razu kwalifikowani do czegokolwiek przez BattlEye'a. Przez to ten model po prostu musi być najbardziej efektywny jaki tylko może być. Drugą natomiast rzeczą, jaką Ubisoft może zrobić i no praktycznie jedną z nich już zrobił, to są bariery, które może tworzyć. Bariery polegające na jakiejś fizycznej blokadzie albo może bardziej na utrudnieniu dostępu, czyli na przykład weryfikacja dwuetapowa, tą, którą już musimy robić, aby w ogóle w jakikolwiek sposób zagrać w Rainbow Six Siege. Chyba rankedy z tego co wiem, albo może też już nawet na swobodnych jest, tego wam do końca nie powiem, ale to jest właśnie jedna z takich barier. Natomiast drugą rzeczą jest takie projektowanie tego modelu, takie projektowanie tego Battle Eye'a samej gry, aby zwiększać bezpośrednio koszty, kosztowność i kłopotliwość tworzenia wszelkiego rodzaju rzeczy, tworzenia wszelkiego rodzaju oprogramowań, które później w bezpośredni sposób przekładają się na cheaty. I tutaj mamy dosyć jasną deklarację Ubisoftu. W ciągu kilku najbliższych tygodni zaczniemy wdrażać podstawowe rozwiązania technologiczne, na których będziemy bazować w przyszłości i które zapewnią dalszy wzrost kosztów tworzenia i utrzymywania oprogramowania do oszukiwania. Jeszcze jest dopisek oczywiście, że kiedy te środki będą gotowe, zaczniemy je stosować. Jak na razie więcej na ten temat powiedzieć nie można. Czyli w dalszym ciągu próba przede wszystkim stworzenia jakiegoś takiego muru, stworzenia bariery finansowej, to raz. Dwa, może jakiejś umiejętnościowej, bo jednak aby stworzyć oprogramowanie, które w jakiś sposób ingeruje już w Rainbow Six Siege, nie wiem, że jesteście niewidzialni, to trzeba mieć jednak umiejętności.
Ale to nie mam dostępu Weź wertykalistę,
Więc teoretycznie liczą tutaj panowie z Ubisoftu na pewnego rodzaju odsiew, a z drugiej też strony, jeżeli nawet uda się to wszystko producentom takiego oprogramowania przepchnąć albo po prostu to pokonać, to może zaistnieć sytuacja, w której samo to oprogramowanie będzie stawało się po prostu droższe, bo to wszystko nie jest za darmo, przez co teoretycznie będzie mniej później osób chętnych na to, aby takie oprogramowanie zakupić, nawet jeżeli w dalszym ciągu jakieś tam osoby chętne będą.
To zrobisz site, spalić się góry będzie robił. O. Jeden jest z lewej Zamiast kos Jak oni się Nie, nie, nie. Dobra. Mają kosy
Najbardziej mnie tutaj ciekawi to ostatnie zdanie, które wam powiedziałem właśnie z tym technologicznym, w cudzysłowie, upgrade'em tego wszystkiego, tego całego, nie wiem, czy to Battle Eye'a, czy czegokolwiek innego, cokolwiek tutaj innego Ubisoft miał na myśli.
Nie rób Kromka pod tobą jest.
Na pewno, moi drodzy, walka w jakikolwiek sposób z oszustwami to jest walka z wiatrakami i wydaje mi się, że no, po części w pewnych aspektach, jeśli byśmy tak pomyśleli, jest to walka z góry skazana na porażkę.
Osobiście. Dokkaebi to Dobra, wiesz co? A ma. No, dobrze pali. Weź
Nie ma takiej możliwości, nie ma chyba takiej gry, w której w 100% dałoby się to cheaterstwo wyplewić.
wiesz. Ostatni, ostatni ja.
Zdaję sobie też sprawę, że w przypadku Rainbow Six Siege, szczególnie ostatnie sezony, Nie wiem dokładnie jeszcze jak w tym, z tego co wiem, przynajmniej moi znajomi, część z nich narzeka na tych cheaterów troszkę mniej, może głównie z racji tego, że grają w tych wyższych rangach, przez co aby wbić tą najwyższą rangę trzeba rozegrać więcej meczów niż było dotychczas, w związku z czym może ma to faktycznie jakiś wpływ na oszustwa w grze.
No, wraca, wraca, wraca. Dajesz.
Oczywiście oszukiwanie nie jest to jedyny problem, do tego dochodzą chociażby serwery, które również no, nie są najwyższych lotów bardzo często, ale walka, którą tutaj podejmuje Ubisoft, no na pewno jest rzeczą, którą trzeba zrobić, nawet jeżeli koniec końców okazałoby się, że w taki zadowalający sposób nie da się tego całkowicie rozwiązać, to jednak trzeba starać się nad tym panować i zawsze trzeba starać się mieć te swoje zabezpieczenia o dwa kroki naprzód, o dwa kroki lepsze niż to, co mają aktualnie do dyspozycji wszystkie osoby, bądź też tak naprawdę wszyscy producenci tego nielegalnego oprogramowania do zaoferowania graczom. Dlatego wydaje mi się, że sam kierunek tutaj patrzenia na to przez pryzmat ulepszania swojego modelu, przez pryzmat ulepszania tego Battle Eye'a i tworzenia jakichś nowych obostrzeń, tworzenia przede wszystkim nowych problemów albo rzucania jak największej ilości kłód pod nogi jest taktyką dobrą, jednak w dalszym ciągu wydaje mi się, że bardzo wiele tutaj do poprawy jest w kwestiach związanych z samym działaniem tych komórek odpowiedzialnych za przede wszystkim banowanie, za przyjmowanie zgłoszeń tych obvious hacksów, no bo ileż to się czasem na Twitterze siedzi albo na Reddicie i ogląda cały czas tych samych gości, którzy od paru sezonów wstecz robią coś niedozwolonego, a i tak w żaden sposób nie są banowani. Oczywiście, moi drodzy, myślę, że nie jest tajemnicą jakąś wielką Poliszynela, że istnieje takie oprogramowanie, które jest mega, mega drogie. Nie wiem dokładnie teraz, ile to kosztuje. Słyszałem wiele o różnego rodzaju abonamentach miesięcznych na tego typu usługi. Jest cholernie drogie i praktycznie całkowicie niewykrywalne. Także, no tak jak mówię, no to jest walka bardzo, bardzo nierówna, ale wydaje mi się, że trzeba wszystko w tym momencie zrobić na to, aby polepszyć przede wszystkim zwykłym ludziom, zwykłym graczom rankedowym, czy też nawet takim, którzy nie zdają sobie sprawy, że może mają jakiegoś odpała w meczu, bo biorą wszystko za pewnik, no że po prostu grają sobie od tak raz na jakiś czas, a że ktoś robi 15-0, to wcale nie znaczy, że hakuje, że jest po prostu lepszy. Trzeba starać się polepszyć to doświadczenie rainbowowe za wszelką cenę, bo tak naprawdę to zwykli rankedowi gracze, takie maciusie jak ja czy wy, jesteśmy solą tej gry. To dzięki nam ta gra jest, to dzięki nam serwery dalej stoją, to dzięki nam ta gra jest w tym miejscu, w jakim aktualnie się znajduje. Trzeba po prostu zrobić wszystko, starać się zapewnić takiemu zwykłemu, szaremu graczowi jak najlepsze, jak najmniej frustrujące i jak najbardziej równe przede wszystkim doświadczenie w tytule, który kupił za ciężko zarobione pieniądze i co do którego nie ma zamiaru się irytować, tylko miło spędzać grając w niego czas. Wiem, utopijnie trochę zabrzmiało na koniec, ale co, no wakacje to taki dobry humor, człowiek, słoneczko jest, ja się trochę sparzyłem ostatnio nad wodą, także co. Moi drodzy, dajcie mi znać, co myślicie na ten temat. W opisie oczywiście link do artykułu. Pamiętajcie, Kromka gada radzi, nigdy was nie zdradzi. Zapraszam do komentowania, ocenienia, subskrybowania i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się. Pa, pa.